Z tej strony Łukasz z kanału motywacyjnego. Elegancko. Jak widzicie, cały czas w rozwoju. <laughs> Zapraszam Was dzisiaj do bardzo ciekawego tematu, a dzisiaj tematem jest po co w ogóle ten rozwój i myślę, że jest naprawdę o czym porozmawiać, że um, dzięki rozwojowi swojemu naprawdę życie może się zmienić na dużo lepsze. I to na swoim przykładzie mogę nawet powiedzieć. Teraz aktualnie mieszkam na przykład w Anglii już siedem lat, a wcześniej mieszkałem w Holandii trzy lata. trzy lata tam pracowałem, tam też imprezowałem, bardzo imprezowałem i jak dobrze wiecie, z czego Holandia jest znana, tak, z coffee shopów. Można powiedzieć, że coffee shopy naprawdę są wszędzie, z różnego rodzaju mm, marihuan, grzybów, różnych narkotyków, alkoholu. I jak wiecie, jak człowiek jest daleko, daleka od rodziny, to jak wpadnie w złe towarzystwo, a często za granicą idzie wpaść bardzo łatwo w złe towarzystwo, to naprawdę można się pogubić. I powiem wam, że ja miałem taki epizod w swoim życiu. Bardzo dużo paliłem marihuany przez wiele, wiele lat i powiem wam, że to życie było takie, można powiedzieć, z dnia na dzień. Praca, po pracy osiem godzin do domu. Mieszkaliśmy na takim hotelu, gdzie było mnóstwo ludzi. No to wiadomo, co po pracy? No imprezy. Było tam nas piętnastu, dwudziestu. No i wiecie, jedni na przykład preferowali alkohol, inni po prostu palenie. Tam każdy coś znalazł dla siebie. I wtedy nie byłem w ogóle w samorozwoju, nawet nie wiedziałem, że coś takiego jest. Po prostu żyłem, bo żyłem, bo wszyscy tak żyją. Żyłem jak wszyscy żyli. I cieszę się teraz po tylu latach, że już dawno mam to za sobą. Marihuanę wpaliłem, nie wiem kiedy, bardzo dawno. Można w latach liczyć. Się z tego bardzo cieszę. I kiedy człowiek jest taki, można powiedzieć, zatracony, nie wie czego chce, życie jest, mm, pochodzi z domu, jakiego pochodzi, gdzie, gdzie się nie przelewało, gdzie na przykład alkohol był, to powiem wam, że takim ludziom naprawdę wyjść na prosto to jest już wielki, wielki podziw mam dla takich ludzi. I Samorozwojem tak naprawdę dopiero zacząłem się interesować w wieku już dwudziestu ośmiu lat. Już zacząłem tak jak gdyby chodzić. Byłem wtedy na swojej pierwszej terapii, takiej psychologicznej, żeby po prostu przerobić ten syndrom D D A. I naprawdę to pomaga, naprawdę to pomaga, to nie jest żaden wstyd chodzić na przykład do jakiegoś terapeuty, to nie jest żaden wstyd prosić o pomoc, to nie jest żaden wstyd rozmawiać o tym, bo jesteśmy tylko ludźmi. Jesteśmy tylko ludźmi i, i to jest normalne, że można się pogubić, można wpaść w złe towarzystwo, można mieć złe nawyki i właśnie samorozwój to jest naprawdę piękna sprawa. Dzięki, dzięki właśnie zdobywanej świadomości tego, kim się jest, jak się reaguje na różne zdarzenia, kim się otaczasz, co robisz, jakie są twoje nawyki, to naprawdę determinuje wasze życie. I jeżeli na przykład teraz też masz podobną sytuację, że idziesz do pracy, odwalisz swoje, przychodzisz do domu, pijesz albo palisz, to ja też tam byłem i powiem wam, że szczególnie ludziom, imigrantom, kiedy wyjeżdżasz z daleka od wszystkich, od rodziny, od bliskich, to naprawdę łatwiej o wszystko złe. <laughs> Tak, i ja na przykład miałem nawet długi czas, że po prostu wyszedłem z tego palenia, wyszedłem tam z innych też trudnych rzeczy, ale na przykład tutaj w, w Anglii wpadłem w, można powiedzieć, w alkohol. Jak na przykład przychodził weekend, to e, oczywiście whisky się cały czas kupowało e, i e, powiem wam, że cieszę się teraz, bo jestem już trzy tygodnie bez żadnej imprezy, bez żadnego alkoholu i to jest mój rekord niepicia od siedmiu lat. Wyobrażacie sobie? Rekord niepicia od siedmiu lat. I jak zaczynam teraz prowadzić ten kanał motywacyjny, bądź najlepszą wersją siebie, to powiem wam, że zauważam, że mój jak gdyby rozwój jeszcze bardziej przyspieszyło. Jestem teraz w trakcie kursu trenerskiego. Robię taki kurs um, Bardzo ciekawy, z siódmego elementu. Mam naprawdę wybitnego trenera, który też szkoli naprawdę grube ryby, że tak powiem, nawet i tajnych agentów. <laughs> Także wiedzę, którą przekazuję, jest naprawdę mocna. I mega się cieszę, że, że jestem w trakcie tego kursu. I cieszę się, że oprócz tego mam jeszcze coacha z Tony'ego Robbinsa, Agnieszkę, która też jest fenomenalną kobietą. Jest naprawdę mega, ona ma takiego powera, to jest taka, wiesz, wiecie, jak Ślązaczka z tą swoją e, wigorem, to jest taka richtig babka, nie? I naprawdę, no, to jest moc. Ona naprawdę jest tak pozytywna, tak, tak, taką ma energię, że, że zaraża. I co jest ciekawego, że um, kiedy tak człowiek zaczyna się rozwijać, zaczyna w siebie inwestować coraz więcej, to naprawdę życie potrafi być lepsze. Ja, wyobraźcie sobie, teraz mam rekord ten po siedmiu latach, trzeci tydzień nie piję alkoholu, ale naprawdę mnie to kosztowało na różne szkolenia takie samorozwoju, czy różne eventy, wydarzenia, jak to zliczyć, to naprawdę wydawa- wydałem już kilkadziesiąt tysięcy złotych. Mógłbym naprawdę za te pieniądze polecieć <laughs> do Dubaju, do Tajlandii czy do um, Ameryki i naprawdę bardzo dobrze się bawić przez jakiś czas. Ale to wiecie, to bym wtedy pewnie dalej chlał, dalej imprezował i, i, i te życie, nawet bym pewnie nie prowadził tego kanału motywacyjnego, nawet byście nie słyszeli o tej dobrej nowinie, która tutaj jest, że można swoje życie zmienić. A tak, zainwestowałem w sprzęt, zainwestowałem w siebie, cały czas się uczę i naprawdę powiem wam, że każdy mały krok zmiany, zmiany nawyków, które na przykład mieliście wcześniej, a teraz tego nie robicie, to naprawdę jest wielkim sukcesem. Naprawdę jest wielkim sukcesem i e, życzę wam tego, żebyście też e, poza e, pracą, e, poza <laughs> płaceniem rachunku też mieliście czas i ochotę i żeby po prostu zauważyć swoje życie, jakie ono jest.
Czy jesteś szczęśliwy? Czy cieszysz się z ludzi, których poznajesz? Powiem wam, że jak jestem teraz w tym rozwoju, bardzo dużo poznaję ciekawych ludzi z, róż-, z różnych krajów. Naprawdę robią ciekawe rzeczy, coraz więcej ich poznaję i to jest mega. Bardzo się z tego cieszę. I mam tutaj naprawdę taką super książkę. Po angielsku jest The Happiness Code. Wiecie, bardzo ją lubię. Zacytuję coś dla was. Coś dla was. Niech to będzie po prostu słowo, czy bardziej mm, sentencja na ten dzisiejszy wieczór, na te nasze spotkanie. Naprawdę bardzo ją lubię. Zacznę wertować i powiem stop i to będzie po prostu słowo na dziś. Jesteście gotowi? <laughs> Także dobra, zobaczmy. Trzy, cztery. Stop. I tu jest napisane: when you understand the difference between want and need, you will finally realize how rich your life really is. I tutaj piszę, że kiedy zrozumiesz e, różnicę między tym, czego chcesz, a tym, co potrzebujesz, e, zrozumiesz wreszcie, jak bogate how rich your life really, jak bogate jest twoje życie. Czyli kiedy zrozumiesz różnicę między tym, co chcesz, a tym, co potrzebujesz, wreszcie zrozumiesz, jak bardzo bogate jest twoje życie. Czyli jeżeli na przykład potrzebujesz większy dom, prawdopodobnie nie. Nowy telewizor, bo już stary też, też nie potrzebujesz, no bo przecież działa. I, i tak samo samochód, nie? O, bo ja na przykład chcę Mercedesa, a masz na przykład, nie wiem, Mazdę i, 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 i też naprawdę przecież ten samochód robi swoją pracę. Też cię zawozi z miejsca A do B, do pracy, twoje dzieci, twoją rodzinę, też ty pojedziesz na jakiś trening czy coś, jednak masz ten samochód. I ym, tak naprawdę, co potrzebujemy w życiu, no to dach nad głową, jedzenie, ubrania, no i ciepłe relacje, no. I tu właśnie ta książka to tłumaczy, że y, Różnica między tym, co chcesz, a tym, co potrzebujesz, czyli wiesz, każdy chce mieć większy dom, lepszy samochód, to jest taki need, czyli wielu może odczuwać taką frustrację, ale jak się przyjrzysz tak z boku, nie, z punktu widzenia Afrykańczyka, czy z punktu widzenia Azjaty, to w, na przykład takiego Pakistańczyka, to oni tam nawet nie mają kanalizacji, nawet nie mają ciepłej wody, a ty masz samochód, niech to będzie Ford, ale masz ten samochód. Niech to będzie Opel, ale masz ten samochód, to jest luksus. To jest luksus. Masz gdzie mieszkać, masz ciepło w mieszkaniu. Zastanawiałeś się kiedyś z tej perspektywy, że naprawdę masz luksus? To jest właśnie piękne, lubię tą książkę. Ona ma tutaj wiele takich ciekawych sentencji i <clears throat> i powiem wam, że dzisiaj jest taki spontan. Tak za bardzo nie wiedziałem, co przygotować, jaki, jaki temat, bo tematy są różne, ale tak pomyślałem, że wreszcie przyszedł czas, żeby powiedzieć trochę o sobie, trochę o życiu. Aktualnie teraz jeszcze jestem w Wielkiej Brytanii, ale wreszcie, wreszcie wracam do Polski za trzy miesiące na stałe, także bardzo się cieszę. Po wielu, wielu latach, <laughs> także wiem, że będę musiał na nowo się nauczyć żyć. Jednak polskie społeczeństwo jest specyficzne, wiecie, jak tutaj w Anglii, okej, tutaj pracujesz cały czas, ale jednak no, jest komfortowe życie, można powiedzieć, że nie patrzy się na ceny. Jeżeli coś chcesz, to po prostu <laughs> sobie to kupujesz. No ale myślę, że będzie dobrze. Myślę, że będzie dobrze. Są wielkie plany, mam wielkie plany do zrealizowania. Także może wam powiem, jakie. Myślę, że z tymi, z którymi rozmawiam, wiedzą. Także chcę zrealizować swoje marzenia. Moim marzeniem było założenie firmy. Firma, która będzie dobrze prosperować. Już mam tam, że tak powiem, jakiś zamysł do tego. Jeszcze potrzebuję zrobić plan działania. Także dużo rzeczy się dzieje. Dużo rzeczy się dzieje i um, rozwój właśnie po to jest potrzebny, bo jak ty chcesz na przykład, nie wiem, otworzyć firmę albo więcej zarabiać, jak, jak leczysz kaca. Ty nie masz na to energii. Jak leczysz kaca, no to jak chcesz robić wielkie rzeczy? No nie zrobisz. Nie zrobisz. Zacząłem sobie to uświadamiać i, i I mega się cieszę. Rzuciłem papierosy. Paliłem e, ponad dwadzieścia lat. Rzuciłem papierosy. To jest właśnie samorozwój. Rzuciłem papierosy, nie wiem ile już. Jak rzuciłem może z dwa miesiące temu, no to miałem tak, że jak szedłem na imprezę, no to wiecie, jak przy alkoholu, no to wiesz, no to zawsze fajek musiał być, no to tylko paliłem w te imprezy. A teraz jak nie chodzę na imprezy, to nawet w te weekendy nie palę. Rzuciłem papierosy po takim długim y, y, paleniu, no to jest dwadzieścia lat. Także samorozwój, ja widzę, że naprawdę daje super benefity. Ym, widzę to po sobie. Ym, coraz lepiej zaczynam się prowadzić. Chodzę regularnie na saunę, raz w tygodniu. Teraz poznałem takiego ziomka, który lubi morsować. No w ogóle ma teraz, wal- walczy w klatce teraz w sobotę w Doncaster. Nie wiem, być może pojadę. Zobaczymy, jak będę z czasem stać. Także no mega, mega. Zaczynacie poznawać taki, on taki typowy sportowiec, no naprawdę. Cały czas sport, wszystko. Podejrzewam, że to wygra, bo gościu ma metr dziewięćdziesiąt, sto dwadzieścia wypakowane, a gibki jest jak, nie wiem, jak Bruce Lee. Po prostu szok. I, i właśnie ten samorozwój, te zrozumienie, świadomość siebie przede wszystkim, co ja czuję, co ja myślę, jakie są moje przekonania. Tak naprawdę przekonania są wspierające i które mogą cię wspierać, ale też są takie, które na przykład mogą cię rujnować. Na przykład z takich wspierających przekonań, no to może być dla przykładu życie jest piękne. Proste. To jest też przekonanie. Al, albo z takich, żeby podać różnicę, na przykład z negatywnych, no to życie jest ciężkie. No to jeżeli ty masz takie przekonanie, że jest życie ciężkie i ty mówisz o tym, że życie jest ciężkie, to te życie cię doświadczyło. Ale wyobraź sobie, że te, które doświadczenie zdobyłeś, to po prostu one wynika z twojego przekonania. Z twojego przekonania, że to, co masz właśnie w głowie. I wyobraźcie sobie, że jeżeli na przykład zmienisz swoją uwagę na pozytywne rzeczy, powiem wam, ja, ja wciąż się to uczę. Uczę się tej właśnie tego pozytywnego spojrzenia i, um, i bo to jest tam, gdzie twoja uwaga podąża, tam to rośnie. Jeżeli na przykład um, oczekujesz szczęścia, to te szczęście będzie cię spotykać. Jeżeli oczekujesz, że zarobisz fajne pieniądze, to zarobisz. Jeżeli oczekujesz, że um, um, otworzysz firmę dobrze prosperującą, to to się po prostu stanie. To właśnie to jest właśnie ta moc, to jest właśnie ta nadzieja, to jest właśnie to, że wyobraźcie sobie, że dzięki temu, że zmienicie tutaj, to naprawdę zmieni się życie właśnie na zewnątrz. No właśnie, właśnie. Co o tym myślicie? Powiedzcie mi, napiszcie mi w komentarzach, co o tym myślicie. Może e, macie jakieś swoje przemyślenia, podzielcie się z tym, jestem ciekawy e, waszych doświadczeń. Może ktoś z was e, też chce coś opisać o sobie. Napiszcie, tutaj jest, to jest kanał motywacyjny. Jeżeli zrobiliście coś fajnego w swoim życiu, że jest odrobinę tylko lepsze, to napiszcie o tym, podzielcie się z tym. Napiszcie tutaj na kanale. No. Jak widzicie, mam trochę nową scenerię. Wydaje mi się, że jest troszkę lepsza. Tak. No, mega mi się podoba. Ej, w ogóle wiecie co? <laughs> Powiem wam, że kupiłem sobie He-Mana. Zawsze chciałem mieć swojego He-Mana. I to jest na przykład coś, co mnie na przykład też tak pozytywnie napędza. <laughs> Pokażę wam. He-Man i Władca Wszechświata. Tak, to jest właśnie taki gościu, który mi właśnie pokazuje, że to jest kotwica, to jest N L P, wam powiem. To jest kotwica właśnie jak gdyby zwycięzcy, bo to jest jak gdyby kotwiczenie się. Ci, co się interesują tym programowaniem, to można się zakotwiczyć poprzez uczucia, czy na przykład poprzez wzrok. No to ten He-Man to jest moja właśnie kotwica. On właśnie ma mi przypominać o tym, żeby robić to regularnie. Mi na przykład tak się nie chciało tego dzisiaj zrobić. No wyobraźcie sobie, w ogóle nie miałem tematu. Nic. Nic. Nie chciało mi się nic. I się zastanawiam, po co to robić? Po co to robić? I wiecie co? I jestem z siebie dumny, że to zrobiłem. Jest, wiecie jak, kanał teraz jest niszowy. Ludzie nie udostępniają, nie lajkują i wiecie co? Robić to dalej to naprawdę, um, naprawdę to Wymaga sporo, wymaga sporo od ciebie. Powiem wam, że jak zaczynam prowadzić ten kanał, to, to jest, to jest taka, to jest taka moja dyscyplina. To jak jesteś na przykład w procesie zmiany, to po prostu masz jakieś nawyki i robić coś regularnie. No, no przecież nikt nie cierpi dys- dyscypliny. Nikt. No nikt nie lubi. Ale ci, co mają dyscyplinę, to tak naprawdę to są wolni ludzie. Spójrzcie na ludzi, którzy na przykład są zdyscyplinowani. Zazwyczaj to są ludzie bogaci. Zazwyczaj to są ludzie, którzy wiedzą, czego chcą. I to są ludzie, którzy realizują swoje cele. To jest właśnie dyscyplina. I tak jak się zobowiązałem co tydzień prowadzić te live'y, to prowadzę. Prowadzę. A dzisiaj było naprawdę tyle. Tyle było, żeby po prostu to olać. Ale wiecie co? Poczułem, że tu jest coś więcej, tu jest coś więcej. Tu nie chodzi o to, tu nie chodzi... Okej, o mnie też chodzi, bo też się uczę przy tym, ale zauważyłem, że jest, jest tyle bagna wszędzie, jest, jest tyle dziadostwa, że, że nie da się po prostu na to patrzeć. No, muszę zrobić coś alternatywnego, no, no, no bo z tego internetu zaczyna się robić jedna wielka telewizja, po prostu nie ma co oglądać. Ale jakieś dziadostwo, um, szambo. Um, wiecie jak, no, no tu jest, tu jest, tu, tutaj macie dobre wiadomości. Tutaj ja to, co wam opowiadam, to ja to na własnym przykładzie przerobiłem. To jest wszystko z życia wzięte. Ja już w ogóle w osiemnastu krajach na świecie byłem. Rozmawiałem z ludźmi z połowy świata. Dosłownie rozmawiałem z ludźmi połowy świata. Pracowałem w Niemczech, nawet mieszkałem krótki czas, w Holandii, teraz w Anglii. I powiem wam, że ta perspektywa naprawdę robi się szersza. Na przykład jak, nie wiem, mieszkasz w Kielcach, czy mieszkasz w Zabrzu, czy coś, weź na przykład, wynajmij sobie pokój, nie wiem, w Warszawie, duże miasto, więcej możliwości, ale też inna mentalność, nowi ludzie. Weź pojedź tam, wystaw się i zobaczysz, jak dużo zrobisz takiego rozwoju wewnętrznego. Żeby zmienić środowisko, albo, nie wiem, pójść na przykład do klubu pięć pięć pięć, jest na przykład w Katowicach organizowane i, i można poznać tam ciekawych ludzi. Chodzi o to, żeby coś zrobić w tym kierunku. Jak już zacznie się w tobie to, jak się urodzi ta chęć zmiany, to już, to już wtedy to idzie, to już wtedy to idzie. To jest proces, to już wtedy trwa całe życie, ale jesteś coraz lepszym człowiekiem.
<laughs> Także um, super. Mam nadzieję, że wam się podobało, że dzisiaj właśnie poleciałem z serducha. Dajcie znać, udostępniajcie, lajkujcie, albo może powiedzcie jakąś waszą opinię, może co powinienem zrobić, albo co dodać. Wydaje mi się, że, że jest teraz spoko. Generalnie te live'y na jednego są dosyć trudne, żeby tak mówić. Łatwiej jest na przykład rozmawiać z kimś, ale wiecie jak? Naprawdę mam fajne sprawy przygotowane. Wesoły dziadek będzie tutaj występować. To jest w ogóle też człowiek fenomenalny. Z życia, które naprawdę sięgnął dna, jest teraz człowiekiem, który też podróżuje po świecie, ma kobietę sporo młodszą, jest szczęśliwy z nią, jest bogaty też i też pomaga innym ludziom. Poznaliście go już, już kiedyś z nim występowałem. Chcę z nim częściej występować, bo naprawdę jest e, wspaniałym człowiekiem i, um, i no i miejmy nadzieję, trzymajcie za niego kciuki, bo e, miał już u mnie wcześniej wystąpić, ale aktualnie znalazł się w szpitalu. E, jakieś tam, e, że tak powiem, mm, problemy z, z sercem, no bo już wiecie, jak wesoły dziadek już siedemdziesiąt trzy lata będzie mieć i wysyłajmy mu dobrą energię i, i miejmy nadzieję, że, że Janusz, dasz radę tutaj być, dasz radę po prostu z nami uczestniczyć, dzielić się swoją wiedzą, swoją życiową wiedzą, bo ty wszystko to doświadczyłeś, jak, jak żyć szczęśliwie, jak odbić się od tego dna i, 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 i to jest właśnie tutaj taki kanał, gdzie naprawdę ludzie zmieniają swoje życie, goście też tacy będą, wspaniali goście, którzy osiągają wspaniałe sukcesy, którzy na przykład sięgnęli dna i zmienili swoje życie na lepsze, którzy byli alkoholikami, wyszli z tego, naprawdę goście będą wspaniali. Ten kanał jest cały czas w rozwoju i, i wszystkiego najlepszego do Was. I chcę Wam powiedzieć, że kocham Was, przyjaciele, także wszystkiego dobrego. Cześć.